Witam Was. Dzisiaj pozostajemy przy temacie rzepaczanym. Oprócz chorób i szkodników, kolejnym bardzo ważnym problemem jest wiosenny zabieg regulacji wzrostu rzepaku, czyli skracania. Jak widać, na Dolnym Śląsku rzepaki ruszyły jak szalone, a prognozy pogody na najbliższe dni są obiecujące. Część gospodarstw, łącznie z tym, w którym się znajdujemy, już wykonało zabiegi skracania. Dziś o skracaniu i o tym, dlaczego ten zabieg jest taki ważny. Zapraszam. Wiosenny zabieg regulacji wzrostu ma za zadanie wyrównanie pędów bocznych do jednej wysokości z pędem głównym. Oznacza to, że wzrost pędu głównego zostanie zahamowany w momencie najbardziej intensywnego wzrostu. Zrównanie pędów bocznych oznacza równomierne kwitnienie, dojrzewanie łuszczyn i wykształcenie nasion. Pęd główny jest tylko jeden, a pędów bocznych od kilku do kilkunastu, co oznacza, że większość plonu znajduje się na pędach bocznych, dlatego zabieg regulacji wzrostu jest taki istotny. Zabieg skracania można wykonać od fazy wzrostu pędu głównego, czyli B B C H trzydzieści do trzydzieści dwa, aż do fazy zielonego pąka, czyli B B C H pięćdziesiąt. Jednak im wcześniej wykonany zabieg, tym lepiej dla naszej plantacji. Co w sytuacji, kiedy nasza plantacja nie jest wyrównana? Wtedy o zabiegu decydujemy, gdy pięćdziesiąt procent roślin jest w odpowiedniej fazie rozwojowej. Wybór odpowiedniego regulatora wzrostu nie powinien być ograniczony do samego zabiegu skracania, powinien chronić również nasz rzepak przed groźnymi chorobami. Mam na myśli suchą zgniliznę kapustnych, o której wspominałam w ostatnim odcinku, oraz czerń krzyżowych, a także szarą pleśń, które mogą pojawić się w najbliższym czasie. Zanim wybierzemy odpowiedni preparat, należy ocenić, w jakim stanie jest nasza plantacja. Jeśli rośliny na plantacji są wyrównane i silnie rozwinięte, należy wybrać środek, który będzie ograniczał nadmierny wzrost pędu głównego. Natomiast jeżeli nasza plantacja będzie słabsza, a rośliny nie będą wyrównane, należy wybrać środek, który będzie stymulował do wzrostu pędy boczne. Zabieg skracania powszechnie łączy się z ochroną fungicydową oraz nawozami dolistnymi. Zanim wszystko wrzucimy do jednego opryskiwacza, warto sprawdzić etykiety produktów, czy nie ma przeciwwskazań do ich mieszania. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.